Oto toczony taki wziernik, bo jest popękany. To jest wytoczone z metalu, z gwintem w środku, dlatego że takiego już nie mogę dostać wciskanego. Tutaj jest rowek pod uszczelkę. Musiałem zamówić takie z gwintem. Wygląda prawie tak samo. Nie? I tutaj będzie wkręcany ten wziernik w ten gwint i też będzie wciskany tak jak tamten. Nie, bo to jest do frezarki. Zaraz pokażę. Tutaj jest ten stary wziernik, był wciskany tylko. A tutaj będzie jeszcze uszczelka szła. To będzie wciśnięte, to będzie wkręcone i będzie pokazywało stan oleju.